Witam i zapraszam na kolejny przegląd owieczek drogowych. No jak tutaj wygląda w praktyce owczarstwo. No tu na przykładzie przejazdu przez rondo. To jest ulica Strzeszyńska, tu jest rondo na skrzyżowaniu z Omańkowskiej w Poznaniu. No wygląda na to, że tu jest cała ta Strzeszyńska od tego ronda tam aż do Lechickiej pewnie zakorkowana. Tu z tej strony też korek przed wjazdem na rondo. No i zobaczmy, jak, jak te owieczki się zachowują. Tu gościu zwalnia, no wyraźnie chce przepuszczać, no ale owieczki stoją i czekają na nie wiadomo na co. Na jakieś specjalne zaproszenie. No, musiał już całkiem musiał stanąć, żeby owieczka dopiero zajarzyła, że trzeba przejechać. No, akurat nie ma. No i teraz tak. No, teraz już przejechała, przejechał ostatni samochód. Tu dalej nie ma nic. Co owieczka robi? No stoi i znowu czeka, nie wiem na co. Przyjechał następny samochód. Owieczka dalej stoi. Następny samochód. No, no też się chyba zobaczyła, że się, że się zatrzymuje, no to wtedy dopiero ruszyła. Bo, bo się zatrzymuje. Trzeba się ileś tam metrów przed rondem zatrzymać, żeby owieczka, inna owieczka przed rondem wjechała. No i to, no tu też, tu już też można było wjechać. No teraz wjechał. No czemu wcześniej nie wjechał? Nie wiadomo. Ten na co czeka tutaj też nie wiadomo. No, no jak tak jeździmy po tych drogach, no to nic dziwnego, że są korki. No i to jest też efekt takiego tam, tego co krytykuję cały czas. Eee, jakieś tam trąbienia, tam przepychania się na drogach, no bo ktoś przede mnie wjechał, no i musiałem nogę z gazu zdjąć, czy to ojejku, jejku. No i no, to, no jak tak się zachowujemy, no to potem podziękujmy sami sobie, że, że mamy korki na drogach. Zamiast się wpuszczać, współpracować i tak dalej, i tak dalej, to jakieś wojenki tutaj toczymy. No i potem się takie owieczki boją wjechać. No, albo nie wiem, albo są ślepe, no nie wiem, czym to jest spowodowane takie zachowanie. Albo nieznajomość przepisów, nie wiem, jak oni tutaj interpretują przepisy. No przepisy mówią wyraźnie, no, że się ustępuje temu, kto jest na rondzie, a nie temu, kto, kto jest przed rondem.
Generalnie przy dużym ruchu to nawet się nie powinno tam patrzeć, kto ma pierwszeństwo, tylko też na zakładkę jechać. No to tak jak, przy, przy, tak jak, tak jak, tak się dwa pasy kończą, się, się zmieniają w jeden pas, się jedzie na zakładkę, no to tak samo się na rondzie powinno robić. I jednego przepuszczasz i się ładujesz, a nie tam, że czekasz, aż pięćset samochodów ci przejedzie. No zwłaszcza jak chcesz przejechać prosto, a one wi- ono wiadomo, że prawie wszystkie też jadą prosto, więc to, to, to żadnej, żadnej straty to nie czyni, że jak mu tam śmigniesz przed nosem. No ale to, to, to wymaga współpracy, no to wszyscy powinni współpracować, a nie się kłócić, że tam, o Jezu, nogę z gazu musiałem zdjąć, o Jezu, Jezu, i wjechał przede mnie, straszna rzecz. No teraz przykład, jak się powinno przejeżdżać przez rondo, to też jest na Strzeszyńskiej, tylko inne rondo. No się nie czekasz, się zwolni po horyzont, no tylko trzeba zdecydowanie jechać. No ja wiem, że tam no, rowerem łatwiej, no ale jak samochodem jadę, to też no, w osiemdziesięciu procentach przejeżdżam przez praktycznie każde rondo bez zatrzymywania. No a jeżeli się zatrzymuję, to, tak, to tam jeden, jeden samochód, dwa przepuszczam i wjeżdżam. A nie, że czekam, aż mi się tam po horyzont znikną z pola widzenia wszystkie, wszelkie samochody. No dalej następne skrzyżowanie, no i znowu jest zator. No, jak ten samochód się zachowuje? No, autobus skręca, on chce skręcać, nie wiem na co tutaj czeka. No to trzeba wjechać tutaj w to miejsce, poczekać, aż ten samochód przejedzie, już jesteś w tym miejscu i ci przejeżdżają i jedziesz. No nie wiem, na co ty, chłopie, czekasz. No, no idealna sytuacja, jak masz autobus skręcający, no żeby się tam władować w tą wysepkę i za autobusem już jedziesz, a nie, że czekasz nie wiadomo na co. Ten też, nie wiem gdzie on, aha, może w lewo może skręca. No i tu też jest brak współpracy i brak pomyślunku. No ten skręca w lewo, ten skręca w lewo stąd. No już dobrze, że migacz ma włączony wcześniej, a nie dopiero na środku skrzyżowania. No ale no po pierwsze, no, no to ten powinien zwolnić i przepuścić tego i w momencie, gdy ten rusza, no to ten w tym samym momencie skręca, skręca. No i mijają się po prostu prawymi bokami i elegancko. No ten powinien no, no tak się ustawić, żeby wymusić takie zachowanie. Jak najbardziej na lewo się ustawiać, wysunąć tam, wysunąć się i już, skrę-, już skręcić trochę w lewo, tak żeby tam nie zostawiać miejsca tym samochodom. Tak żeby wymusić na nich mijanie się pra-, z prawej strony, a nie, że objeżdża cię dookoła i musisz czekać. No i tak samo ci, jak się jedzie główną, no to też trzeba zwolnić.
Wcześniej, nie ładować się na skrzyżowanie, tylko zwolnić i powolutku jechać przez skrzyżowanie, no dać wyraźny znak, żeby ten sobie wyjechał. Jak on wyjeżdża, to ty w tym samym czasie tu w, w, to, w to miejsce, w które on zwalnia, wjeżdżasz i w tym samym momencie się mijacie. No, czy to jest naprawdę tak, takie trudne do pomyślenia i do zrobienia. No następny to samo, nikt nie przepuszcza, ten też zamiast się wpychać, to stoi jak kołek. No i mamy przez to korki, no już dawno by przejechał, a on tu stoi i stoi. No w życiu bym tu tak nie stał, no już to, ani jednego samochodu skręcającego w lewo bym nie przepuścił. No ten no stoi na zmiłowanie, no ten musiał przed pasami się zatrzymać i bo by się nie skapnął, żeby, żeby wyjechać. Ten test tu też nie wiem, na co teraz czeka, no miał kupę czasu, ci skręcają jeszcze w prawo. A on stoi i czeka też nie, na, na zmiłowanie. No jak tak będziemy jeździć, no to zawsze będziemy mieli korki. Ten też nie wiem, na co czeka. No pół godziny potrzeba, żeby się roz, rozejrzeć, no. No rower wyjeżdża, no to zamiast to wykorzystać i razem z rowerem wyjechać, no nie wiem, jak on tu długo ma zamiar jeszcze stać. No, no po horyzont się musi zwolnić, żeby to, żeby to ruszyło i wjechało. Tu inne skrzyżowanie i wyjątkowo nie ma korka. Zwykle jest. No zobaczcie na ten biały samochód tutaj. No jak on długo skręca, on skręca w prawo. No przy takim małym ruchu. Jak on długo skręca w prawo. Ja tam nie widzę, żeby coś z lewej strony przejeżdżało. No, jeszcze nie dość, że pół jedzie tam z prędkością ślimaka. Nie wiem, czy tam jedzie jakiś z lewej strony samochód. No nie widzę żadnego. On stoi i nie wiem, no i czeka. A tam jeszcze jakiś jeden przed nim, taki drugi mądry. Taki sam jak i on. No ten zamiast pojechać za nim, nie. Stoi i czeka. Nie wiadomo na co. Ciekawe, jak długo tam stał. No to się przejeżdża bez zatrzymywania. Nawet jak się w lewo skręca. A on w prawo nie umie skręcić. Tu mamy film z kanału Perypetie Rowerzystki z Poznania. Tytuł filmu Karmagedon, Naramowicka do Radojewa. Nie wiem w sumie, czemu ten film miał służyć. No chyba denerwowaniu kierowców, że rowerem się jedzie, a samochodem się stoi. No bo te owieczki samochodowe dostają sraczki, jak rower jedzie szybciej niż samochód. No i tutaj <laughs> rowerzystka chyba chciała ich powkurzać.
No ale generalnie to jest to miejsce, o którym robiłem specjalnie film, gdzie tłumaczyłem, że robią remont w miejscu, gdzie nie ma żadnego zagrożenia, nie ma, yy, nie ma korków. No i no, chodzi o to, żeby zrobić korki. No i, no i zrobili te korki. Ale ja co innego chciałem pokazać. No właśnie. No jest zwężenie jezdni <laughs> na odcinku, no nie wiem, tam dwóch czy tam iluś metrów. No, musi się owieczka ładować i stanąć obok tego spychacza. No nie można stanąć przed tym spychaczem tak, żeby ci z przeciwka. No, mimo, no wiadomo, że tam, tam i tak jest korek, i tak jest korek, więc czy on stoi tutaj obok tego spychacza, czy stoi kawałek wcześniej, nie robi to żadnej różnicy. A ci z przeciwka by sobie przejechali. No ale to trzeba pomyśleć. No ale owieczka, nie wiem, albo owieczka nie myśli, albo owieczka ma, no, no nie zdzierżyłaby tego, że, że in, innym by nie zablokowała drogi, innym by nie utrudniła życia. No bo celem owieczki jest utrudnianie życia innym. No nawet kosztem, kosztem tam <laughs> swojego interesu jest w stanie, jest w stanie poświęcić swój interes, no byleby innym też się działo źle, albo najlepiej jeszcze gorzej. No i tak to wygląda. No, no nie, nie szło tego przewidzieć, nie szło stanąć wcześniej, trzeba ładować się i blokować drogę. No a ci niech se tam z przeciwka stają, no bardzo dobrze, no po to, po to oni są, żeby stać. No jeszcze raz, Toyota chyba Yaris G K W. Dobrze widzę, C A pięć siedem. No mistrzostwo po prostu intelektu.